Witam serdecznie trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zgromadziłem sobie trochę śniegu i po dzisiejszych ćwiczeniach, po już przebyciu kilkunastu tysięcy kroków, teraz można trochę odpocząć, zrelaksować się w śniegu i oczywiście ten miesiąc ładnie zakończę liczbą około sześciuset tysięcy kroków. Cacy. Po wczorajszym morsowanku dla WOŚP i biegu fantastyczne. Ostrołęckie morsy pokazali, pokazaliśmy, że wspieramy WOŚP i będziemy wspierać do końca świata i o jeden dzień dłużej. Zalecam zimne kąpiele, zalecam aktywność fizyczną. Warto dbać o zdrówko. Profilaktyka bardzo ważna. Życzę zdrówka, serdecznie pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Hej!
Hej, zdróweczka życzę.